Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku zajmiemy się stroną Flight, FLT. Dostęp do strony Flight uzyskujemy przez naciśnięcie przycisku FLT w zakładce Aircraft, znajdując się w menu, lub poprzez naciśnięcie przycisku Sensor Select Switch Center. Strona Flight prezentuje instrumenty potrzebne do lotu bezpośrednio na MPD. Większość przycisków i niektóre grafiki są prezentowane jedynie, kiedy naciśnięty jest przycisk Set. Strona Flight pozwala na wybranie kilku opcji na MPD. Naciskając odpowiednio przyciski T1 do T6 możemy przenieść się do stron podpisanych na ekranie. Są to odpowiednio strony Engine, Flight, Fuel, Performance i Util. Do strony Flight możemy przejść jedynie, jeżeli znajdujemy się na jej podstronie, czyli stronie Flight Set. Przycisk z W, czyli przycisk Waterline Bias, pozwala na zgranie ze sobą horyzontu wyświetlanego na HMD oraz Attitude Indicatorze w osi pionowej. Słowo bias jest prezentowane poniżej przycisku Waterline, kiedy zastosujemy odchylenie horyzontu za pomocą dedykowanych przycisków. Odznaczenie przycisku Waterline czyści jakiekolwiek manualne odchylenie z HMD oraz wskaźnika nastawienia. Symbologia strony Flight. Pierwsza rzecz to Heading Scale, czyli podziałka kursu. Podziałka kursu jest wyśrodkowana w górnym obszarze strony i ruchoma skala ma całkowity zakres 360 stopni. Wyświetla ona jednocześnie jedynie 180 stopni w odstępach co 10 stopni. Główne punkty kierunkowe są oznaczone jako N, S, E i W, North, South, East i West. Aktualny kurs magnetyczny znajduje się w centrum skali kursu jako trzy cyfry. Skala kursu jest prezentowana, kiedy EGI określi kurs maszyny oraz deklinację magnetyczną. Dalej mamy wskaźnik kąta przechyłu. Zapewnia on analogowe wskazanie aktualnego kąta przechyłu maszyny w stopniach. Wskaźnik kąta przechyłu składa się ze stałej, zakrzywionej taśmy przedstawiającej maksymalnie 30 stopni w lewo i 30 stopni w prawo od kąta 0 stopni w odstępach co 5 stopni. Trójkąt kąta przechyłu jest wyrównany i połączony z odchyleniem wskaźnika położenia. Wraz ze wzrostem kąta przechyłu zaznaczenia kątu przechyłu rozszerzają się, aby pokazać większą część róży kompasu. Gdy kąt przechyłu przekracza 20 stopni, cały symbol jest pokazany białym kolorem. Kąt przechyłu jest prezentowany, jeżeli prezentowany jest wskaźnik przechyłu. Dalej mamy Lubber Line. Lubber Line jest zrównany z centrum maszyny i jest punktem referencyjnym do przechylenia i kursu. Dalej Command or Bob Heading. To jest wskaźnik kursu zadanego i jest pokazywany na dole podziałki kursu. Wskazuje kurs do następnego punktu nawigacyjnego wybranego w systemie. Symbol jest wyświetlany jedynie, kiedy wybrany jest odpowiedni waypoint. Po wybraniu trybu Bob-Up na Symbology Select Switch prezentuje kurs, jaki utrzymywała wcześniej maszyna. Na podziałce kursu mamy również ADF Bearing, kurs na ADF-a. I to jest to linia na dole podziałki kursu, która pokazuje nam kurs po linii prostej do wybranej częstotliwości ADF. Wyświetla się jedynie, kiedy odbierany jest sygnał ze stacji.
Na podziałce kursu mamy również wskaźnik sensora wybranego przez CPG lub pilota. Pokazuje azymut, z jakim patrzy się sensor wybrany przez odpowiedniego członka załogi i nie działa, jeżeli wybrany sensor to FCR, czyli radar. Dalej obok podziałki kursu mamy wskaźnik wysokości i może wskazywać wysokość barometryczną lub inercyjną. W symulatorze mamy jedynie wysokość barometryczną. Dane wyświetlane są w stopach od minus 2300 do 20 000 stóp w odstępach co 10 stóp. Następnie mamy wskaźniki za dużej i za niskiej wysokości radarowej, High and Low Radar Altitude. Wyświetlane są odpowiednio nad i pod wskaźnikiem wysokości radarowej. Żółta wysokość high i czerwona low mogą być ustawiane przez pilota od 1 do 1428 stóp. Kontynuując, mamy wskaźnik wysokości radarowej. Wysokość radarowa w stopach jest wyświetlana jako analogowa pionowa taśma po prawej stronie pionowej skali prędkości i pokazywana jest jako odczyt cyfrowy po lewej stronie taśmy pionowej prędkości. Graficzna skala posiada znaczniki z zaznaczeniem 10-stopowych odstępów między 0 a 50 stóp oraz 50-stopowych odstępów do 200 stóp. Jeżeli wysokość radarowa przekracza 1428 stóp, skala nie jest pokazywana. Prędkość wznoszenia lub opadania w stopach na minutę jest pokazywana po lewej stronie pionowej skali. Znaczniki wyświetlane są dla każdych 100 stóp na minutę do plus minus 500 stóp na minutę. I kolejny znacznik jest wyświetlany przy 1000 fpm, czyli przy 1000 stóp na minutę, plus minus. Jeżeli prędkość pionowa maszyny przekracza 1000 stóp na minutę, prędkość pionowa jest pokazywana cyfrowo w kolorze białym na górze lub na dole skali. Na środku strony Flight mamy wskaźnik położenia. Wskazuje on nachylenie i przechylenie maszyny. Drabinka pochylenia, czyli pitch ladder, jest wyświetlana w odstępach co 10 stopni do plus minus 90 stopni. Dodatnie pochylenie, czyli niebo, jest wyświetlane na niebiesko, a ujemne, czyli ziemia, jest wyświetlane na brązowo. Solidna brązowa linia horyzontu wskazuje 0 stopni pochylenia. Dalej mamy waterline symbol, który wskazuje pozycję nosa maszyny i jest punktem referencyjnym dla drabinki pochylenia. Symbol może być skorygowany w dół lub w górę na stronie Flight Set. Przy zmianie jego położenia zmieni on sposób wyświetlania. Jest wypełniony zamiast pusty. Na dole strony Flight mamy dwie skale. Pierwszą z nich jest turn rate, czyli wskaźnik prędkości skrętu. Górna skala wyświetla prędkość skrętu śmigłowca, aktualna prędkość jest wyświetlana przez symbol kwadratu. Trzy trójkąty pokazują brak skrętu oraz standardowy zakręt w każdą ze stron. Dolna skala wyświetla wskaźnik poślizgu i jest ona wyświetlana jako odchylenie owalu od pozycji centralnej.
Następnie na dole strony mamy przycisk Flight Set, który włącza stronę Flight Set. Przechodząc do lewej strony strony Flight, mamy Waypoint Data. Wyświetla informacje nawigacyjne w dwóch linijkach. Pierwsza wyświetla nazwę wybranego celu podróży, W Waypoint dla punktów nawigacyjnych, H Hazards dla zagrożeń i C Control Measures i T dla celów. W dalszej części wyświetla pozostały dystans do celu. Druga linijka wyświetla prędkość względem ziemi, ground speed oraz pozostały czas podróży. Jeżeli aktualny współczynnik przeciążenia mieści się w 1/4 granicznego współczynnika przeciążenia lub jest większy niż 2G, współczynnik przeciążenia jest pokazany poniżej rzeczywistej prędkości lotu. W przypadku przekroczenia granicznego przeciążenia wyświetlany jest on na czerwono. Graniczny współczynnik przeciążenia jest określany dynamicznie na podstawie całkowitej masy i warunków otoczenia. Wyżej mamy wskaźnik True Airspeed, czyli prędkości rzeczywistej. Wyświetla rzeczywistą prędkość lotu w węzłach, wyświetlana na czerwono i w ramce, gdy VNE, prędkość nieprzekraczalna, jest przekroczona. Jeżeli włączony jest tryb Attitude Hold, wokół TAS rysowana jest ramka. Ramka ta miga i znika, kiedy tryb Attitude Hold jest wyłączany. Poniżej prędkości wyświetlana jest również pozycja stabilizatora, czyli Stabilizer Position. Wyświetla pozycję stabilizatora i tryb pracy. Pozycja jest przedstawiona graficznie na łuku od plus 10 do minus 35 stopni, z małym zaznaczeniem przy 0 stopni. Symbol nie jest wyświetlany, gdy stabilizator jest w trybie automatycznym. Kolor symbolu wskazuje tryb jego pracy. Biały – stabilizator jest w trybie manualnym. Żółty – tryb manualny stabilizatora nie powiódł się. Jeżeli pozycja stabilizatora jest znana, to jest ona pokazana graficznie. W przeciwnym razie wewnątrz symbolu stabilizatora jest pokazany znak zapytania. Maksymalna rzeczywista prędkość lotu dla aktualnego położenia stabilizatora jest pokazywana poniżej symbolu. I kolor czerwony, czyli tryb manualny stabilizatora zawiódł, a aktualna prędkość lotu przekracza maksymalną rzeczywistą prędkość lotu dla aktualnej pozycji stabilizatora. W lewym górnym rogu strony mamy wskaźnik torque, czyli wskaźnik momentu obrotowego. Poniżej mamy wskaźnik TGT, czyli Turbine Gas Temperature, temperatura turbiny gazowej. Pokazuje najwyższą temperaturę turbiny w stopniach Celsjusza. Wartości są oznaczone kolorami zgodnie z limitami na formacie Engine. TGT jest wyświetlana tylko wtedy, gdy do osiągnięcia limitu czasu dla danej temperatury pozostały 2 minuty. I ze strony Flight pozostały nam do omówienia jedynie dwa symbole. Pierwszym z nich jest Flight Path Vector, który wyświetla się na środku ekranu. I jest to wektor ścieżki lotu, wyświetla trajektorię lotu, czyli pokazuje nam, gdzie się zaraz rozbijemy.
Drugim z nich jest Flight to Cue, który przedstawia kierunek do wybranego punktu. Jeżeli Flight Path Vector jest umieszczony w obrębie Fly to Cue, maszyna będzie kierować się idealnie w stronę wybranego punktu. Do strony Flight Set przechodzimy za pomocą przycisku Flight Set. Pierwszą z rzeczy, jaką omówimy na tej stronie, będzie ostrzeżenie o dużej wysokości radarowej. Przełącza edycję alarmu wysokościowego. Po przekroczeniu tej wysokości obok wysokościomierza pojawi się żółty napis High i rozlegnie się alarm dźwiękowy Altitude High, wyłączony, jeżeli jest ustawiony na 0. Drugą rzeczą jest ostrzeżenie o niskiej wysokości. Przełącza edycję alarmu niskiej wysokości. Gdy wysokość jest mniejsza niż określona, słowo low pojawi się na czerwono obok wysokościomierza i rozlegnie się alarm dźwiękowy Altitude Low. Wyłączone, jeżeli ustawione na 0. Następnie mamy przycisk G-Reset. Naciśnięcie tego przycisku spowoduje zresetowanie wskazówek akcelerometru dodatniego i ujemnego przeciążenia do wartości 1G. I płynnie przechodzimy do akcelerometru. Wyświetla on aktualny współczynnik siły przeciążenia w G, graficznie na pionowej skali. Główny znak wskazuje 1G, a pomniejsze znaki każdy kolejny G. Dla zakresu od plus 4 do minus 1G. Małe czerwone okręgi wskazują maksymalny dodatni i ujemny współczynnik przeciążenia. Solidny zielony trójkąt wskazuje aktualny współczynnik obciążenia i jest wyświetlany na czerwono w przypadku przekroczenia limitu. Puste zielone trójkąty to dodatnie i ujemne wskaźniki, które wskazują maksymalne dodatnie i ujemne G doświadczone podczas tego lotu. Następnie przechodzimy do dwóch strzałek Waterline Bias Set. Przedstawiają one symbol linii horyzontu w górę lub w dół w skoku o 1 stopień za każde naciśnięcie przycisku. Słowo bias jest wyświetlane, jeżeli zastosowano korekcję linii horyzontu. Można przestawić linię horyzontu do 10 stopni w górę lub w dół. Dalej mamy jednostki wysokościomierza. Przełącza ustawienie ciśnienia barometrycznego pomiędzy calami rtęci i N, a milibarami MB. Następnie Barometric Altitude włącza edycję aktualnej wysokości barometrycznej. Gdy wysokość barometryczna zostanie zmieniona, ustawienie wysokościomierza zostanie odpowiednio zmienione. I analogicznie, jeżeli zmienimy aktualne ustawienie wysokościomierza, to wysokość barometryczna będzie zmieniona. Dalej mamy włącznik wysokościomierza radarowego, który, jak sama nazwa wskazuje, włącza wysokościomierz radarowy. I ostatnie to jest zmiana jednostek odległości, która przełącza odczytywane odległości pomiędzy milami morskimi i kilometrami. Także to było ostatnie, co chciałem dzisiaj z Wami omówić. Dziękuję bardzo za oglądanie i trzymajcie się do następnego.